Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do mojego ogrodu. Dziś pokażę, jak można zrobić rabatę z bylinami, trawami ozdobnymi i kamieniami. Jest maj i pogoda przeróżna. Czasami słoneczko, a czasami chmury, czasami pada, a czasami bardzo ciepło. To pogoda bardzo dobra dla naszych roślin ogrodowych. Obok mnie jest lasek brzozowy i cały czas słychać tutaj śpiew ptaków. Czy wiecie, że w gniazdach są już pisklaki?
A ja wymyśliłam, by w tej części ogrodu, gdzie była trawa i dwie tuje, zrobić rabatę z nowymi dla mnie bylinami. Sznurkiem oznaczyłam falisty kształt rabaty, bo takie nieregularne kształty bardzo lubię w ogrodzie i takie mi się podobają. I zaczęłam usuwać darń, której było bardzo dużo. W przerwie ustawiłam rośliny w doniczkach, które przybyły do mnie ze sklepu internetowego, według wcześniejszego planu na docelowych miejscach. Do tej kompozycji wybrałam też iglaki, takie jak jałowiec, cyprysik i sosnę bośniacką, które rosną bardzo wolno. Zanim każdą roślinkę posadziłam, moczyłam ją w wodzie parę minut, a w tym czasie zrobiłam większy dołek, do którego dodałam garść ziemi ogrodowej z worka i taką samą ilość kompostu z własnego ogrodu. Po wsadzeniu byliny ubiłam ręką ziemię wokół niej i podlałam. Do iglaków dodałam oczywiście kwaśnego torfu, bo w takim podłożu dobrze rosną. O kamieniach w ogrodzie myślałam od dawna, ale dopiero teraz nadszedł ten odpowiedni moment. Do tej kompozycji nadają się świetnie. Kamienie znalazłam w okolicy z ogłoszenia. Ktoś z radością się ich pozbył, a ja mam te, o jakich myślałam. W moim ogrodzie stosuję tylko drobną korę, bo dobrze się sprawdza, trzyma wilgoć i nie stanowi kłopotu przy koszeniu, co jest ważne. Brzegi wszystkich rabat w ogrodzie mam naturalne, choć są wymagające i trzeba o nie szczególnie dbać.
Część roślin na rabacie pochodzi z mojego ogrodu, bo hosty, żurawki, trawy ozdobne czy kocimiętka tak szybko rozmnażają się, że co drugi rok znajduję dla nich nowe miejsca lub wymieniam z innymi osobami. Parę roślin jest u mnie pierwszy raz, takie jak na przykład bodziszek, floks wiechowaty, przetacznik, pierowska, pysznogłówka, szałwia omszona i wielosił. Dlaczego jeszcze u mnie ich nie było? Hm, nie wiem. Ale są takie, które powróciły, jak na przykład róże, łubiny czy jeżówka. Na rabacie ważne są rozplenice japońskie i miskanty chińskie, które jak urosną, wypełnią dużą przestrzeń i będzie naprawdę bardzo ładnie. A tu posadziłam kocimiętkę w takiej większej grupie. Ten miskant chiński rośnie obok tui, które w marcu mocno przycięłam, ale teraz już widać nowe przyrosty. Tuje w przyszłości dadzą cień młodym roślinkom, które są dopiero teraz posadzone. Żurawki i hosty są w moim ogrodzie od wielu lat, a bodziszek to nowy lokator.
Taką przesyłkę odebrałam ze sklepu internetowego. Wygląda bardzo dobrze, a rośliny są w dobrym stanie i podlane. Mam dobrą opinię o sklepach internetowych z roślinami. Zawsze jestem zadowolona. To, co tutaj jest, to bodziszek, jeżówka, przywrotnik i floks wiechowaty. Dokładnie to, co zamawiałam i na co czekałam. Bodziszek ma już swoje miejsce. Zapowiadane są w najbliższych dniach deszcze, więc myślę, że wilgoci będzie odpowiednio dużo i ukorzenią się dobrze. A może jeszcze zakwitną? Byliny to bardzo wdzięczne rośliny, bo są mało wymagające i pięknie wyglądają przez cały sezon, nawet gdy nie mają kwiatów. Wprowadzanie zmian do ogrodu to naprawdę wielka przyjemność. Czy też myślicie o zmianach w swoim ogrodzie? Jeśli macie sugestie, jakie roślinki mogłabym jeszcze mieć w ogrodzie, to proszę o komentarz. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek.